Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak zainstalować poprawnie XVM-a Polzumera tak zwanego oraz wszelkie modyfikacje, które mam zamieszczone u siebie w grze. Powiem troszkę o nich, co tam jest mniej więcej zainstalowane i tak dalej. Oraz taką ładną ciekawostkę, konfigurację przez internet pliku konfiga XVM-a, gdzie możecie sobie konfigurować dobrowolnie co i jak. Dokładnie Wam wszystko za niedługo powiem, za chwileczkę. A najpierw na początku przejdźmy może do samego XVM Polzumera. Jak widzicie, ja tylko sugeruję się taką stronką jak mirtankow.net. Nie będę tutaj takiej reklamy robił ogólnie, ale po prostu ja sobie z tego korzystam, ponieważ tutaj znajduję rzeczy ciekawe, praktycznie tego, co ja chcę, z ładnym obrazowaniem, jak i na screenach, tak i na filmikach na YouTubach przez autorów tutaj zamieszczonych tych tekstów. Także widzicie tutaj wszystko zamieszczone ładnie. Stronkę możecie sobie przetłumaczyć, jak i przez tą przeglądarkę, jak i również przez inne, które tam sobie posiadacie. Także tak to mniej więcej wygląda. Co do samego Polzumera, to tutaj jak widzicie zasada jest bardzo prosta, pokazuje nam statystyki oraz wszelkie inne udogodnienia, jeżeli chodzi o właśnie grę. Co dokładnie do filmiku tutaj możecie sobie zobaczyć, jest on oczywiście po rusku, jak i większość modów po prostu, które powstały dla tej gry, praktycznie wszystko robią nasi koledzy z prawej strony granicy. No dobra, co do pliku, który należy ściągnąć, to już jest ten xvmstat 082320 rar. Pokażę, jak ten folder tutaj, ja go niedawno ściągłem. Tak to mniej więcej wygląda. Powiem dokładnie, co trzeba zrobić. Więc tak. Dokan install. Najpierw sobie to instalujemy. Biblioteki Dokana, prawda? Po instalacji tego dla użytkowników Windows XP musimy mieć frameworka co najmniej 3.0, chyba 3.5 nawet. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, ale chyba tak to powinno być. Dla użytkowników Windows 7 framework nie jest wymagany, gdyż od razu w standardowej nawet wersji 7 jest on od razu zainstalowany, także nie musimy nic grzebać. Dla 7 wystarczy instalacja tylko i wyłącznie Dokan install. Także tak. Ja bym z tym tekstem się nie sugerował, bo wiadomo, tutaj jest on napisane cyrylicą, możemy to sobie oczywiście otworzyć, jeżeli ktoś ruski zna, poczytać. Tylko informacja jest taka, że tu właśnie pisze niby 2.0, jeżeli chodzi o chyba XPK. Dobra.
Otwieramy wtedy ten folder i tutaj całą zawartość, ja tutaj korzystam bardzo często z Total Commandera, jest bardzo fajny programik do możliwości edytowania oraz robienia sobie, kopiowania tekstów i tak dalej. Całą zawartość po prostu wklejamy tutaj do tego folderu, wrzucamy po prostu sobie całość. On automatycznie nam zastępuje pliki. Wiadomo, nie musimy wrzucać tych tekstów, możemy sobie tylko usunąć. Te trzy teksty są po prostu po to, żeby dokładnie Wam powiedzieć, co i jak trzeba zrobić. W razie czego, gdybyście coś nie zrozumieli, co ja powiem, możecie sobie otworzyć tutaj plik tekstowy w języku angielskim i tu dokładnie piszę, co i jak, krok po kroku. Także to by było, jeżeli chodzi o to, co zawiera ten folder res mods. Clan icons również nie musicie wpisywać, możecie wybrać sobie tylko wersję europejską, ponieważ tylko i wyłącznie na takim serwerze gramy. Reszta to jest ruskie i Stany Zjednoczone i chyba CT, czyli te rejony chyba Japonii, czy tam dalszy tamtych Australia chyba z Oceanią, jeżeli się nie mylę. No dobra, mniejsza z tym. Co nas najbardziej interesuje w tym 0.8.2, czyli ten GUI Flash, tak to mniej więcej będzie wyglądać, łącznie z XVM configiem. <clears throat> Jeżeli chcecie zmieniać i konfigurować XVM configa bądź zamieścić ten mój od razu jest bezpośrednio z tutaj, z tego ja Wam zamieszczę go na stronie internetowej, zuploaduję i będziecie mogli go sobie ściągnąć, także nie będziecie musieli nic grzebać, jeżeli chodzi o config, ale później Wam pokażę, ewentualnie gdybyście chcieli takie coś robić i to sobie edytować ten config, jest taka fajna stronka, na której jest możliwość zrobienia czegoś takiego. Ale wróćmy do XVM-a. To, co nas właśnie najbardziej interesuje, czyli po prostu wklepujemy całą zawartość tego, tak jak jest. Nie musimy nic robić, po prostu XVM stat full, tak powiedziałem najpierw wcześniej docker install i wrzucamy całą zawartość do głównego folderu World of Tanks i zastępujemy wszystkie pozostałe pliki. Także to by było, jeżeli chodzi o tyle. A potem uruchamiamy program. Tu u mnie jest akurat program wot XVM Proxy, gdyż kiedyś tam ściągałem, potem tylko wrzucam po prostu sobie config i edytuję sobie XVM-a. Tu natomiast uruchamiamy grę z XVM Stat Exe. Możecie sobie zrobić, utworzyć skrót i wrzucić na pulpit i wtedy automatycznie będziecie mieli uruchamianą tą grę. Tak, więc to by było, jeżeli chodzi o tyle, jeżeli chodzi o XVM-a. Przejdźmy może do modów.
Mody zainstalowane u mnie wyglądają następująco, znaczy no nie wyglądają, mogę <laughs> powiedzieć, co tam jest zainstalowane. Tak, zoom artylerii, zoom normalnych czołgów, TDK, lighty, heavy i tak dalej. Celownik, jak i na artylerii, bardzo fajny jest, pokazujący, nawet taki bajer jest, jak widzieliście może na tym filmiku moim z M40, pokazujący kąt nawet nachylenia lufy. Jest taka dodatkowa informacja, taki bajer bym powiedział bardziej, oraz mniej więcej czasu pokazywania, ile ten pocisk będzie leciał, co właśnie bardzo przydatne. Pokazuje na przykład, wiadomo, jak czołg jedzie, jedzie i możemy sobie po prostu go ubić nawet w ruchu. I przypuszczać mniej więcej, kiedy ten pocisk doleci. Jeszcze takie ciekawsze informacje, wiadomo, że ten celownik można edytować. Wtedy wchodzicie w ustawienia celownik, to wybieracie sobie tam dobrowolnie ustawienia tego celownika, jak on ma wyglądać i tak dalej. Tam jest tam różnych kilka modyfikacji. Także oprócz tego, jak to tam u mnie wygląda, to jeszcze możecie to sobie edytować w różny sposób. Ostatnio taką ciekawostką, którą ściągłem, to jest taki pliczek, bym powiedział, jak macie minimapę podczas gry po prawej stronie na dole, to tam jest, no tu wam tego nie mogę pokazać za bardzo, bo musiałbym wejść do gry. A to raczej zrobię później, gdyż będę edytował różne bajery jeszcze. Po prostu pokazuję na minimapie przy nazwach tych kropeczków nazwy czołgów, także nie musimy się rozglądać, gdzie jaki czołg jest, na minimapie dokładnie widzimy. Załóżmy KW-1S jest u góry po prawej stronie mapy, czy tam artyleria nazwana Su-26 i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Także to też taki bajer, jeżeli chodzi o to. Następny plik, który jest dosyć ciekawy, to to, że wrzucony garaż jest. Ja go nawet tutaj może znajdę. Ten garaż ostatnio ściągnięty, baraki. Tak u nas oczywiście jakoś dziwnie przetłumaczyli to na język polski. Mam nadzieję, że strona mi się załaduje, bo dosyć to troszkę trwa. Także zobaczycie, mam nadzieję, co i jak. Chyba. Jeżeli się nie chce załączyć, spróbujemy tutaj. A jest już, ok. <clears throat> Wiadomo, troszkę musi przetłumaczyć. To jest ten hangar, który właśnie zainstalowałem sobie. Wygląda on bardzo fajnie, także tu macie dokładny opis tego, co i jak. Oczywiście jest to w paczce od razu tych moich modów, więc nie musicie nic robić, wystarczy, że skopiujecie res mods, znaczy ściągniecie tę moją paczkę, wrzucicie i zastąpicie te pliki i tam wszystko będziecie mieli. Tak ten hangar mniej więcej będzie wyglądać. Dosyć fajnie, nie tak smutno, po prostu może teraz tak napadało tego śniegu, że biało jest, dosyć jasno, ale tutaj macie już taki wiosenne, latowe teksty. Także tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o hangar. Następne pliki, które tam mam, to jest to, a tutaj od razu widzę, czyli drzewko umiejętności wygląda tak jak kiedyś staro, nie jest to zrobione w tam jakiś nowy sposób. Damage panel, jak żeście widzieli, po prostu najbardziej potrzebne informacje tam u mnie na jednym z filmików oraz pozostałych. Co tutaj jeszcze widać? No chyba to, co najważniejsze moim zdaniem. Damage również panel, także ile zadajemy tego damage'u, na poprzednich filmikach też żeście to widzieli. Także najbardziej paczka takich modów. Wpiszcie sobie zresztą na YouTubie, możecie znaleźć je na moim kanale, paczkę modów 082 i tam to właśnie wszystko jest ładnie pokazane, tylko że ten garaż mój był wcześniej świąteczny, taki sylwestrowy z petardami, tak to mniej więcej wyglądało. Dobra, co do pliku i edytowania tego XVM-a, jest to taka fajna stronka Korean Random na forumie właśnie znaleziona. Oczywiście tutaj chyba kolega z Rosji tutaj ładnie wklepał temat, redaktor konfigów. Także możecie sobie wybrać język rosyjski bądź angielski. Obsługa jest dosyć prosta, wszystko ładnie jest pokazane. Wszystko po prostu polega na tym, żeby wcisnąć Open, wgrać nasz plik z tego dysku. I tutaj możecie sobie to znaleźć. Res mods oczywiście 082, GUI Flash. Tu mamy swojego XVM configa. Wklepujemy i tutaj wszystko mamy. Tu możemy sobie wcisnąć, zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Hit, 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 action, dead i tak dalej, i tak dalej. Także tak to mniej więcej widać, prawda? <clears throat> Tu możemy sobie wszystko po prostu edytować, co, jak mniej więcej ma to wyglądać. Markery, hitlogi, capture bary, po prostu wszystko we własnym zakresie. Oczywiście teksty, raczej bym powiedział XML, podchodząco po stronki internetowe dla ludzi w tych tematach obracających się, to raczej nie będzie utrudnienie. Także tu możecie pobawić się tym i dobrowolnie edytować we własnym zakresie plik konfiga. A jeżeli chcecie po prostu mój, w paczce res modsów od razu powiedziałem, jest mój config, właściwie no nie mój, no brzydko by to zabrzmiało. Po prostu znalazłem pewnego gracza i po prostu go sobie ładnie wrzuciłem. Także tutaj on się też również znajduje i to jest ten pliczek. Także tak to by było mniej więcej wyglądało.
Jeżeli chodzi o to, takie najbardziej potrzebne informacje według mnie, co i jak. Dobra, dzięki za obejrzenie, za uwagę właściwie bym powiedział i zapraszam ponownie na kolejne odcinki o World of Tanks i nie tylko. Do usłyszenia.